Witam, w tym filmiku pokażę, jak zrobić zdjęcie przez teleskop na przykładzie Synty 8. Pierwsze, co musimy zrobić, to odkręcić te dwie śrubki i wyjąć tą złączkę. Tam mamy lusterko wtórne, ale nam chodzi o to, a dokładnie o tą dolną część. Teraz, kiedy już mamy to, musimy odkręcić dolną część. I otrzymujemy taki pierścień. To odkładamy na bok. Kolejnym elementem, który użyjemy, jest pierścień T2. Do różnych aparatów są różne pierścienie i trzeba to sobie dokupić, nie ma tego w zestawie z teleskopem. Taki pierścień T2 to jest koszt 40 zł bez przesyłki. Teraz musimy ten pierścień T2 połączyć z przejściówką z 2 cali na 1,5 czy tam 1,25 z teleskopu. Też po prostu przykręcając. I otrzymujemy taki złączony pierścień z tych dwóch poprzednich. Kolejnym krokiem będzie podłączenie tych naszych dwóch złączonych pierścieni z aparatem. Ja tutaj mam Nikon D90. Musimy odłączyć obiektyw. I pamiętajmy, żeby go zabezpieczyć, żeby nam się żaden kurz tutaj nie wwalił. Czyli bierzemy zatyczkę po prostu i zabezpieczamy. Teraz, nie marnując czasu, bierzemy nasz pierścień, tu jest akurat bagnetowy, T2, i wczepiamy go tutaj w ten sposób. I mamy coś takiego zamiast obiektywu. Ostatnim punktem, jaki musimy zrobić, jest podłączenie do teleskopu aparatu w ten sposób, że wkładamy to tak samo jak nasz okular do wyciągu i tu przykręcamy śrubki, przytrzymując aparat, tak żeby nam nie uciekł aparat.
Ostrość łapiemy poprzez kręcenie wyciągiem teleskopu okularowym. Dodatkowo możemy właśnie sobie Live View włączyć lub jeżeli nie chcemy, możemy patrzeć po prostu przez wizjer. Zdjęcia będziemy robili na M, czyli na manualu i najlepiej na ISO 100, 400 max. Pamiętajmy też, żeby zmienić czas na jak najmniejszy, gdyż obiekty, które będziemy fotografowali, będą jasne. No i teraz wystarczy wystawić nasz teleskop na balkon, poczekać, aż się schłodzi do temperatury otoczenia i możemy fotografować księżyc,
Który tutaj dla porównania wygląda tak na maksymalnym zoomie obiektywu, a tak przez nasz teleskop. Dodatkowo możemy jeszcze wykadrować taki księżyc i pobawić się suwaczkami, czyli kontrastem, jasnością, ciemnością.
Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że poradnik się przydał. To byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć.